Dzień dobry, Magdalena Podhajecka, witam w kolejnym wydaniu Regionu Południe. A w dzisiejszym programie Kongres Klastrów Polskich, miliony na rowerostrady oraz usługi społeczne wychodzące do ludzi. Za nami Kongres Klastrów Polskich. Gospodarzem jednego z tych kluczowych wydarzeń w kalendarzu gospodarczym była Zielona Góra. Czołowi przedsiębiorcy, naukowcy, samorządowcy i politycy debatowali o tym, jak przemysł i nauka mogą wzmacniać bezpieczeństwo.
Bardzo jestem zadowolony z poziomu merytorycznego. Udało nam się rzeczywiście ściągnąć na nasz kongres osoby i zarządzające instytucjami publicznymi, i przedstawicieli rządu, ministerstw, przedstawicieli lokalnych władz. To, co jest dla mnie znaczące, to to, że odnotowuję coraz większe zrozumienie tego, czym są klastry, w czym mogą być pomocne i to samorządom, i na poziomie kraju. Po to to wszystko robimy od lat. Staramy się przekonać decydentów, że jesteśmy użyteczni, że przydajemy się do wsparcia przedsiębiorców, a w końcu o to nam wszystkim chodzi, żeby przedsiębiorcy byli coraz bardziej konkurencyjni, żeby coraz więcej eksportowali i żeby w ostatecznym rozrachunku nasza polska gospodarka była tak silna, żeby razem z nią rosło całe państwo. I tutaj klastry naprawdę się przydają, naprawdę odgrywają wielką rolę, zwłaszcza we wsparciu małych i średnich przedsiębiorców.
Klastry to jest to miejsce, gdzie współpraca na poziomie regionalnym, branżowym, współpraca różnych partnerów, partnerów gospodarczych, partnerów z obszaru badań i rozwoju, organizacji pozarządowych, to jest to miejsce, gdzie one się wszystkie spotykają i tworzą wartość. Wartość dla regionu, a te najważniejsze, największe, te najbardziej strategiczne, czyli klastry kluczowe, tworzą tą wartość dla całej gospodarki. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości jest z klastrami od samego początku. Od dwa tysiące trzeciego roku współuczestniczyliśmy, mieliśmy wpływ na politykę klastrową państwa, ale również finansujemy. Finansujemy w poprzedniej perspektywie finansowej to kwoty na poziomie stu siedemdziesięciu milionów złotych przeznaczonych na rozwój klastrów w Polsce, a w tej perspektywie finansowej dysponujemy ciągle środkami, które łącznie sumują się do kwoty ponad dwustu siedemdziesięciu milionów złotych. Mamy również Centrum Kompetencji dotyczące klastrów Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Od dwa tysiące dziesiątego roku realizujemy benchmarking klastrów. To jedyny właściwie taki przegląd w Polsce tego, jaka, w jakiej kondycji znajdują się polskie klastry, jak plasują się na arenie międzynarodowej, europejskiej, więc wydaje mi się, że i w wymiarze kompetencyjnym, i finansowym, i pozafinansowym P A R P jest klastrami, P A R P docenia i widzi rolę klastrów w gospodarce.
Dzisiaj słyszeliśmy na panelu Pieniądze to nie wszystko. Oczywiście granty to, to, to konkurs, ale konkurs to jest okazja dokonania benchmarku, gdzie nawet jak nie dostanę, to jest doskonała okazja, żeby dokonać porównania, jak to wygląda, jak wygląda na tle konkurencji, które wy, występowało te, o te granty. W związku z tym być może z punktu widzenia takiej perspektywy odkrywczej, w jakim aspekcie mam jeszcze luki wdrożeniowe, warto sięgać po granty.
Lubuskie, znane już z rowerostrad, inwestuje w kolejne kilometry. Pięć samorządów otrzymało ponad dziewięć milionów złotych unijnego wsparcia na budowę kolejnych ścieżek. To inwestycja nie tylko w turystykę, ale i bezpieczeństwo oraz zieloną transformację regionu.
Dzisiaj podpisaliśmy tak symbolicznie umowy związane ze wsparciem do budowy ścieżek rowerowych na terenie pięciu gmin, a pieniądze pochodzą z środków z Unii Europejskiej, które otrzymaliśmy do naszego programu regionalnego, a które to środki przeznaczyliśmy z kolei na współpracę z partnerstwami, które zostały wywołane na terenie województwa lubuskiego ze wszystkimi gminami. I dzięki temu właśnie tych kilka ścieżek, które zostały dziś dofinansowane w wysokości dziewięciu milionów trzystu tysięcy złotych ze środków z Unii Europejskiej, już za chwilę będą dostępne dla nie tylko, myślę, mieszkańców tych jednostek samorządu terytorialnego, które będą je wykonywać, ale dla tych wszystkich, którzy cenią turystykę rowerową, cenią rower, chętnie na niego wsiadają i korzystają z naszych lubuskich potencjałów przestrzeni publicznej.
Łączenie tych ścieżek, budowanie nowych, buduje dużą infrastrukturę rowerową, czyli turystyczną, a lubuskie to przecież piękny potencjał i duży potencjał turystyczny. Tak jak wcześniej powiedziałem, te kilkaset kilometrów ścieżek docelowo ściągnie tutaj turystów, ściągnie turystów za zachodniej naszej granicy, a kilkaset kilometrów to nie jest jeden dzień do przejechania. To trzeba się przespać, to trzeba coś zjeść i jesteśmy przekonani, i stąd taki nacisk na te ścieżki rowerowe, że to będzie budowało nową infrastrukturę, nowe podmioty gospodarcze i rozwój naszego województwa.
Dzisiaj otrzymaliśmy dofinansowanie na dwie inwestycje bardzo ważne dla naszego regionu. Jedna z nich to na budowę odcinka w stronę gminy Siedlec, która jest położona w województwie wielkopolskim. Wiemy, że gmina Siedlec już też ma zrobiony projekt ścieżki rowerowej, dlatego teraz bez problemu będziemy mogli się z nimi połączyć. Druga inwestycja to jeden z końcowych etapów połączenia się z gminą Sulechów.
Dzisiaj otrzymaliśmy dotację, dofinansowanie do długo wyczekiwanej inwestycji przez mieszkańców, ale i turystów, czyli budowy drogi rowerowej do Lginia. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to jedyna miejscowość letniskowa na terenie gminy, gdzie dotąd brakowało dojazdu rowerem. Droga, rowerzyści, czy to mieszkańcy, czy turyści jechali drogą wojewódzką, niebezpieczną lub lasami, gdzie te drogi są w różnym stanie, więc budowa tej drogi gdzie dwa pierwsze etapy już są na ukończeniu i w przyszłym roku ten ostatni etap już do granicy województwa. Połączymy się z Lginiem i będą zarówno mieszkańcy, a w sezonie turyści będą mogli z tej drogi korzystać. Ja się cieszę z tego faktu, że tych dróg powstaje coraz więcej i powstają tutaj, bardzo dobrą mamy współpracę z Zarządem Dróg Wojewódzkich, gdzie przy ich zgodzie budujemy drogi rowerowe właśnie w pasie drogowym.
Nowoczesna pomoc społeczna to nie zasiłki, lecz relacje, wsparcie i współpraca. Lubuskie konsekwentnie realizuje ideę usług społecznych bliżej mieszkańców. Dlatego kolejne ośrodki pomocy społecznej przekształcą się w nowoczesne centra usług społecznych. piętnaście projektów otrzyma dofinansowanie z funduszy europejskich, by tworzyć miejsca, w których realnie pomaga się ludziom blisko ich codziennych potrzeb.
Przede wszystkim będziemy przybliżać uczestnikom spotkania zmiany, jakie nastąpią, nastąpią w ustawie o pomocy społecznej, ustawie o realizowaniu usług społecznych, generalnie reforma pomocy społecznej. Także to jest punkt pierwszy, który będzie przedstawiany przez Ministerstwo Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej. Następnie skupimy się na lubuskim planie ludnościowym. O tym będzie mówił profesor Kwiatkowski.
Generalnie my podzieliliśmy reformę systemu pomocy społecznej na takie dwa etapy. Pierwszy to jest ten, który się właśnie zadziewa i powiedzieliśmy sobie, że te zmiany mają być głównie takie bez, bezkosztowe. Nie tyle kosmetyczne, tylko takie, które otwierają furtkę, a żeby nawet nie powiedzieć wrota gminom, samorządom, tym, które się jeszcze nie zdecydowały chociażby na tworzenie centrów usług społecznych, bo dzisiaj będziemy o tym mówić. Drugi etap reformy to już jest reforma przez duże R. To już myślimy o tym, żeby stworzyć ustawę, jedną ustawę, która będzie zbierała całość polityki społecznej albo znaczną większość polityki społecznej w jeden akt prawny. Roboczo nazywamy to ustawą o wsparciu społecznym i tamta ustawa o pomocy społecznej, ustawa o realizowaniu usług społecznych będzie jednym aktem prawnym.
Chciałbym zaprosić do dyskusji na temat usług międzygminnych, czyli takich rozwiązań, które będą szansą dla najmniejszych miejscowości, dla osób, które są najbardziej oddalone od centrów. I to jest mój cel, skupienie uwagi na tych, dla których zagrożenia związane z depopulacją są największe. Największy plus C U S-ów jest to, że docierają do w zasadzie wszystkich kategorii mieszkańców, a największym minusem jest to, że ich jest tak mało.
Ja pamiętam, jak w poprzedniej perspektywie finansowej mówiliśmy o tych C U S-ach, namawialiśmy wszystkie gminy do tworzenia tych C U S-ów. I pierwsze dwa konkursy pokazały w ramach środków z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus, że te chęci są, że trafiliśmy z argumentami do włodarzy gmin, ale marzy mi się, żeby to było jeszcze więcej, jeszcze więcej, żeby Wszyscy włodarze z naszych gmin zdecydowali się na to, bo to jest przyszłość w patrzeniu na politykę społeczną w naszym regionie w i w kraju.
Centrum Usług Społecznych gwarantuje nam trwałość realizacji usług społecznych. Nie mówimy tylko i wyłącznie o wydarzeniu, wydarzeniu projektowym, tylko o zmianie, jaka następuje. Ośrodki pomocy społecznej przekształcają się w centra usług społecznych, które będzie oferować usługi dla wszystkich mieszkańców. I o tym dzisiaj będzie mowa.
Musimy podążać za trendami i tutaj dzięki takim spotkaniom, takiej konferencji wierzę głęboko w to, że przekonamy tych jeszcze nieprzekonanych.
Na dziś to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do śledzenia kolejnych wiadomości z południa regionu. Do zobaczenia.